Mamy zaszczyt i ogromną przyjemność powitać wszystkich na dorocznym, tradycyjnym już w naszej szkole Święcie Kota, czyli otrzęsinach klas pierwszych. Witamy serdecznie nasze wspaniałe jury w składzie. Pani Ewa Juszczyk, dyrektor szkoły. Pani Iwona Grubecka, wicedyrektor szkoły.
Pozdrawia wszystkich z ciepłej i mokrej Francji.
Pan Mariusz Elwertowski, wicedyrektor szkoły. Pani Małgorzata Spisz, opiekun samorządu uczniowskiego. Pan Marcin Złakowski, pedagog szkolny.
Witamy wszystkich nauczycieli, pana kamerzystę oraz pana fotografa. Jednak szczególnie gorąco witamy Was, drogie kociaki, bo to dla Was właśnie zorganizowaliśmy tę imprezę.
Prosimy o powtarzanie ślubowania. My, koty, przysięgamy na mamę i tatę oraz na Bolka i Lolka, że obca nam będzie swawolka. W związku z tym uroczyście ślubujemy nie uciekać przed panią dyrektor, gdy przed oblicze swe woła. Miłować wychowawcę swego jak siebie samego. Na widok starszego oddawać ukłon uroczysty, do szkółki pilnie uczęszczać i wiedzę swą zagęszczać. W domu pilnie się uczyć i na ploteczki się nie włóczyć. Powyższych przykazań przestrzegać sumiennie, gdyż są niepodważalne i święte.
I nadszedł wreszcie ten wymarzony dzień, w którym zostaniecie przyjęci do grona uczniów naszej szkoły. Nie chcemy jednak przyjmować w nasze szeregi kota w worku. Zatem sprawdźmy, czy sprostacie przygotowanym zadaniom i wykażecie się wolą walki, hartem ducha i poczuciem humoru.
Nadeszła pora przystąpić do konkurencji. Na początek sprawdzimy, czy potrafiliście wymyślić przebranie, które odzwierciedla wasz kierunek kształcenia lub charakter czy zainteresowania.
Ślubujemy, że im usługiwać już będziemy. Oni nam pomogą zawsze, bo jesteśmy kotki mraczne. PiS nam nie jest straszny, bo kalkulator mamy własny. My pierwszaczki z ekonoma, nikt powstrzymać nas nie zdoła. Do liczenia i dzielenia każdy z nas się zbiera. Otrzęsiny rzecz to jasna, niechaj każdy już zaklaska.
Och komputerze, jak ja w ciebie wierzę. Myślę o tobie w domu, na spacerze. Wszystko, co z tobą związane, jest przeze mnie uwielbiane.
Logistyka przecież nie jest taka zła. Może dam jej szansę jeszcze jeden raz. Logistyką komputera raz mi daje, raz zabiera. Gwiazda złotem jeszcze drugi tam. Cuda przecież się zdarzają i towary docierają. Logistyka bardzo dobrze gra. Para, pa, para, pa, pa.
Gotują ci miód i rozpłynie się w ustach ta bajkowa pokusa. Choćbyś oprzeć się chciał, ugotują ci tak, że od dziś tylko im będziesz z ręki jadł.
Kiedy auto się zepsuje, wnet laweta je holuje. Do warsztatu, do naprawy, tam mechanik pełen wprawy. Nasze motto to nic na siłę, wszystko motkiem.
W tańcu na gazecie. Ale uwaga! Para, która wyjdzie poza obszar gazety, niestety przegrywa. Zwycięzcy zgarniają 20 punktów, więc warto się postarać.
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Wymyśliliśmy dla Was konkurencję, w której będziecie mogli pochwalić się giętkim językiem i zdolnością ortografii. W końcu to Wy będziecie przez kolejne lata reprezentować nasze ZST.
Konkurencja polega na tym, by przeliterować wylosowane przez siebie słowo. Przerzutka.
P, R, Z,
Brzuchomówca.
B, B, R, I, N, A.
P, H, E, M,
E, R.
Niech się zgodziło, od których zależy twoje powodzenie.
Odpocznij. Praca mega sprawi, że fajnie prawie konkurencji.
Dobre jedzenie, tak lubi świętować,
Kurort Tamaro, leżąca kilkanaście kilometrów.
Na kilka dni do Szwajcarii.
Wy wszyscy byliście rewelacyjni, a egzamin przez nas przygotowany zdaliście na piątkę. Pozostało nam jeszcze tylko podsumować wyniki i ogłosić zwycięzcę tegorocznych otrzęsin. Nie zawieszaj broni. Jedna lufa to nie koniec świata.
Nie musisz być jak encyklopedia. Wystarczy, że będziesz umiał tylko 3 lekcje z każdego przedmiotu na każdej lekcji.
Nawiązuj przyjaźnie, żebyś miał od kogo ściągać.
Nie siedź sam, to negatywnie wpływa na twoje wyniki na sprawdzianach.
Nie martw się wielką ilością wiadomości, a małą czasu. Ucz się od wieczora do rana, a odpoczywaj od rana do popołudnia.
Dużo czytaj, to odstresowuje.
Nie bądź smutas, uśmiechaj się.
Prosimy panią dyrektor o wręczenie certyfikatów.
Gratuluję wszystkim pierwszakom pomyślnego dobrnięcia do końca otrzęsin. Wszyscy zasługujecie na miano uczniów Zespołu Szkół Technicznych. Zdaliście perfekcyjnie egzamin dzisiejszy. Mam nadzieję, że tak samo dobrze idzie Wam na lekcjach. Równie dobrze spisujecie się na kartkówkach, sprawdzianach, testach itd. Pamiętajcie, tylko 3 tematy do tyłu i tylko na każdą lekcję. Oprócz zapowiedzianych sprawdzianów. Serdecznie gratuluję zwycięzcom.
Bo otóż oni przez 3 dni są zwolnieni z tego obowiązku trzech ostatnich tematów. W czwarty dzień niestety muszą to wszystko nadrobić. Klasa pierwsza TMS, zapraszam tutaj przedstawicieli klasy. Zapraszam klasę pierwszą TE1, która, TEI, przepraszam, która sobie wywalczyła dwudniowe niepytanie. Gratulacje. Oraz jeden dzień, i to jest nie dzisiejszy dzień, tylko pewnie jakiś inny. Klasa pierwsza TE, zapraszam. Kochane pierwszaki, minęło już 2,5 miesiąca w tej szkole i słuchajcie, chciałabym wam życzyć jednego jeszcze. Oprócz tego, żebyście nie mieli problemów w nauce, chciałabym wam życzyć, żebyście się bardzo dobrze czuli w tych swoich klasach. Mam nadzieję, że już pierwsze koty za płoty i już jesteście zintegrowani w tych klasach. Pamiętajcie, klasa to jest jedność. Jeżeli jest osoba jakaś słabsza, należy jej pomóc. Jeżeli ktoś ma problemy, to trzeba się również przejąć tymi problemami. Dajcie wsparcie i liczcie na wsparcie, a na inne wsparcie możecie zawsze liczyć na pana pedagoga, wychowawców i dyrekcję szkoły. Oddaję głos waszym starszym koleżankom.
Nasza uroczystość dobiega końca. Dziękujemy gościom za przybycie, a Wam wszystkim za wspaniałą zabawę.